Stamtąd my przyszli. I tam idziemy. Luks, droga normalnie do emerytów.
Żyć i nie umierać.
<laughs> No. Widoczki. Znowu jakoś tam turystka przemkła. Piękne choinki tu są. Gdzieś, gdzieś jak widział. No, wy tak dalej. Tak można chodzić po górach.
To można suchą nogą przejść na drugą stronę.
No, spoko. Ale nie ma wody. No, to odważna turystka. Myśli, że ją będę wyciągał potem z tej wody.
Chyba bym wolała dołem.
<laughs> Nie. Jednak strach nie pozwolą.
Co?
Strach nie pozwolą.
No nie.
No i masz szczęście, bo jakby się tak to robiła, to ja by cię stąd nie niósł. Ziu.
No praktycznie tylko panowie.
No, turystka jak daleko już.
No, musimy zawrócić, bo od bardzo dawna nie widać żółtego szlaku. Wychodzi na to, że idąc asfaltem, drogą wyjeżdżoną, zboczyliśmy gdzieś ze szlaku w którymś miejscu. No, albo nie jest tu oznakowany. W każdym razie, no nie wiemy, co jest dalej. I zawracamy na dzień dzisiejszy. Nie wiadomo, co jest grane. No, spadamy. Nawet nie by się można pokulać. No już raczej wiemy, zeszliśmy ze szlaku żółtego, niechcący. Gdzieś tam był znak na kamieniu. Nie zauważyli. Przed chwilą no, pani turystka wszystko na rowerze wszystko wyjaśniła. Zeszliśmy kawał, wielki kawał za daleko. Poszliśmy na Magurka Wiślańsko, bez szlaku, polną drogą, zamiast żółtym szlakiem. No cóż, zdarza się. Proste jest na, czasami najtrudniejsze. No, myśmy poszli prosto, sugerując się tym szlakiem. Nie zauważyliśmy, że tu na kamieniu, o, na jednym, na drugim, też jest szlak. A wszystko wina tego, bo powinien być znak, że szlak skręca w ta strona. No, wróciliśmy się gdzieś tam stamtąd, z między gór, na Magurka Wiślańsko. No i zaczynamy na nowo iść dalej na Malinową Skała. No, jeszcze gdybyśmy zauważyli, to tu ktoś zrobił, gdzieś tu jest niebieską farbą, o, strzałka, że tu. No ale kto by na to wpadł? Teraz to wiemy, teraz nawet ją widzimy, a przedtem my ją nie widzieli i nie wiedzieli. Także przy takich drzewach Na takim oto rozwidleniu trzeba iść tu. No, zaczynamy dalej.
No i standardowo. Stąd my przyszli. Tak jest pozycja na równo, niestety to ścieżki nie widać. A.
Na co nas, na co to idziemy?
Malinowa skała.
Malinowska.
No a tu jest góra. Ada. Takie dość ostrawe podejście. Ciekawe jak tam dalej. No ale do tej pory my ciągle szli asfaltem, także <laughs> nie narzekamy. Już jak przedtem robił temu. Z tamtej drogi, co my zmylili. O, chyba widać ta droga, co my przedtem nie szli. O, fajnie, no, że jak my wracali, to po drodze spotkaliśmy innego turysty, który też się pomylił. No, że krócej szł. To my go zawrócili. Niezły kawałek. O, proszę. Turystka już poszła. Długo. Ale dają gonić. Ciekawe, czy to jest ten zakręt, który my wracali z tej pomyłkowej drogi. No to tak wygląda, tam dalej jest droga. Jezus, co z tymi muchami jest dzisiaj? I to może być ten zakręt. I tu była droga. Może to był skrót. By. Tutaj idziemy.
Ale wyrąbane.
No Jezu, te drugi nam to nie. Tam mamy iść. <laughs>
Co tu jest? Jezu, co to jest?
Proszę, przed końcem na Malinową Skała. Co widzimy po prawej? Skrzyczne. Chyba tam skręcimy na lody. To już jak lodów w schronisku nie będzie. No bo na Malinowej Skale podobno schroniska niestety nie ma. Gdzieś tam widziałem jezioro Żywieckie. No. Proszę. Jezioro Żywieckie z Malinowej Skały. W takim zbliżeniu trudno utrzymać. A tu, o ile się nie mylę, to Babia Góra. Sorry. O, i nieśmiertelne Tesco w Żywcu. Proszę, nawet z Malinowej Skały widać. Niesamowite.
Statyw by się przydał. Chyba się to nie będzie nadawać.
Gdzie to za mucha?
No gdzie? Do góry turystka. Ale żebym jak to wniósł. No, chyba ostatnie podejście. Ostro. Ostro. Idzie. No i jesteśmy. Oto Malinowa Skała niby. Proszę. Wszystko co tu jest.
Malin nie ma.
<laughs> Malin nie ma.
Skałów nie ma.
Skałów nie widać. Są znaki, ale oczywiście jakieś pojeby uwalali po półowa, nie? A tam jest na Baranio, ta strona na Skrzyczne. Prawdopodobnie godzina czterdzieści pięć na Skrzyczne stąd na, na Barania widać. A z powrotem do Lipowej P K S dwie godziny. Zobaczymy, pójdziemy, zobaczymy na szczycie. Proszę, widzimy Skrzyczne. Oryginalna odległość. Niby półtorej godziny drugi stąd. Jezioro Żywieckie. Widok z Malinowej Skały.
Wioski u podnóża. Lipowa, Leśna. Gdzieś powinien być lewiatan lipowy. O, jest. Proszę. Lewiatan lipowej. Przepraszam, nie idzie utrzymać. Wit. O, Baba Góra. W całej okazałości. Turystka woła, żeby my szli stąd na Skrzyczne zamiast na dół. W sumie niezły pomysł. Idziemy? No to trzeba skrócić filmowanie. Droga daleka. Na Skrzycznym są lody, na pewno dlatego ciągnie. Tak, a tu na Malinowej Skale nie ma nic. Żadnego schroniska. Żadnej kawy, herbaty, niczego. No tu na stronę wyspy patrzymy. Gdzie ta moja turystka? Jest kochana turystka. Rower? No ludzie. Dobrze, że nie auto. Lipowa z Malinowej Skały. Widzę dom Zbyszka. Zbyszek, widzimy cię, co robisz. O. Obydwa domy widać. Gdzie utrzymać tego?
No, widok na Lipową. No. I schodzimy. I schodzimy. Tam dalej na Baranią, ale to by musieli chyba w nocy iść. Pff, cholerne muchy dzisiaj normalnie. No, schodzimy, idziemy tam na Lipową. Nie, to chłopcy teraz to na rowerach jeżdżą takimi szlakami. Nie to co za naszych starych czasów było. Droga na Barania z Malinowej Skały. Tam gdzieś druga albo trzecia.